Cześć moi drodzy, witam Was na moim kanale i dzisiaj opowiemy sobie, przejrzymy plebiscyty dotyczące książek, autorów, autorek, osób autorskich, osób związanych z tą dziedziną, wydarzeń, nie wiem co tutaj jeszcze jest. I to będą plebiscyty, które są na stronie Lubimy Czytać oraz na stronie Empiku. Jeżeli o mnie chodzi, ja nie widziałam nominowanych, nie wiem kto tam jest, nawet nie wiem jakie są kategorie, ale jeżeli chodzi o Empik, słyszałam bardzo dużo kontrowersji, słyszałam, że te kategorie są bardzo nie fair, trudno porównywać nominacje i wybrać właściwy głos. Ja sobie postanowiłam, możliwe, że Wam się nie spodoba moja decyzja, ale uważam, że jestem obywatelem Lubimy Czytać od dawna i mam prawo zagłosować w każdej kategorii, nawet jeżeli nie znam tych książek. Bardzo możliwe, że w parę książek będzie na przykład takiej, że przeczytałam jedną stronę i mam już jakąś opinię, ponieważ tak też może być, ja lubię robić coś takiego i ogólnie postaram się powiedzieć Wam, na kogo ja zagłosuję i kto moim zdaniem wygra. I przejdziemy najpierw do Lubimy Czytać. Ten plebiscyt trwa chyba do końca lutego, tak mi się wydaje, i mamy bardzo dużo kategorii. I między innymi pierwsza kategoria to literatura piękna. Tutaj będziecie mieć zdjęcia tych książek i ja nie zawsze będę czytała po prostu nazwiska, głównie zagranicznych autorów, pominę, żeby po prostu nie zrobić z siebie kretynki. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Mamy Ciała od Ann Ernaux. W ogóle nie słyszałam o tej pozycji. Mamy Korowód Małeckiego, mamy Magiczną ranę Doroty Masłowskiej, mamy Mleczarza od Anny Burns, mamy Nietuzinkowy sklep całodobowy, mamy Oczy Mony, Pieśń proroczą, Popłynę przed siebie jak rzeka, Wroga Orbitowskiego i Zapomniane niedziele. Słuchajcie, ja z tych książek nie czytałam żadnej i zaczęłam Nietuzinkowy sklep całodobowy i chyba skończyłam, bo coś wyszło, co bardzo chciałam przeczytać, nie wróciłam do tej pozycji. Nie pamiętam dlaczego. Tu są bardzo mocne pozycje, ponieważ zarówno moim zdaniem Małecki ma duże szanse, jak i Masłowska, bo nazwisko jest i książka na pewno też jest cudowna. Oczy Mony, bardzo często ta pozycja na mnie spoglądała z jakichś topek. I jeżeli o to chodzi, ja uważam, że wygra albo Małecki, albo Nietuzinkowy sklep całodobowy. Ja oddam swój głos na Małeckiego. Nie czytałam tej książki, ale lubię jego twórczość i wiem, że prawdopodobnie to będzie coś dobrego. Następnie mamy powieść historyczną. Mamy tutaj Czartoryska historia o Marzycielce od Moniki Raspen. Mamy Do końca moich dni Anny Rybakiewicz, Dusze niczyje Pawła Sochackiego, Dziewczyny ze Słowaka Marii Paszyńskiej, Kiros Macieja Stębiedy, przepraszam, Kobiety Christine Hahn, Listonoszka z Ampuli Francesca Ginmore, Obiecaj, że wrócisz Barbary Wysoczańskiej, Odlecieć jak najdalej Albeny Grabowskiej i Rozgrywka Królowej. Słuchajcie, ja najbardziej jestem przyciągana przez listonoszki z Apulii, listonoszkę z Apulii, ponieważ ona mnie bardzo kusiła i cały czas się zastanawiam, czy nie zamówić tej pozycji. Dlatego mój głos oddałabym na tą pozycję, ale nie mam pojęcia, która może wygrać. Nie znam się na powieści historycznej, no ale zobaczymy. Następnie mamy coś, co jest bardzo popularne i jest jednym z najchętniej czytanych w ogóle gatunków literackich w Polsce. To jest kryminał, sensacja, thriller. Boże, co się dzieje? I mamy Nie Anioł Mieczysława Gorzka, Nielat Piotra Kościelnego, Noc Kłamstw Izabeli Janiszewskiej, Paderborn Remigiusz Mróz, Pomoc domowa Sekret Fredy McFadden, Przyjaciółka B. Paris, Schronisko, które spowijał mrok Sławomira Gortycha, Smolarz Piotr Piotrowski, Przemysław Piotrkowski, przepraszam, Zapadlina Roberta Małeckiego i Zbędni Wojciecha Chmielarza. Moim zdaniem to jest niesamowita kategoria. Słuchajcie, każde nazwisko tu jest mocne, każde. Nie mam pojęcia, kto wygra, bo Janiszewska, Gorzka, Gortych, który moim zdaniem tamten rok należał do tego autora i jego serii o schroniskach i powiem Wam szczerze, że ja zagłosuję na niego. Czytałam pierwszy tom, był średniaczkiem, ale na przykład Pomoc domowa też dla mnie była średniaczkiem. Ogólnie Mroza bardzo dawno nie czytałam, nie wiem, jak rozwijał się jego styl, ale chciałam dać szansę, motywację do dalszego działania młodemu autorowi, który swoją pasję do gór przekłada właśnie na książki zrobione z wielkim researchem. Dlatego Sławek, mój głos oddaję dla Ciebie, a moim zdaniem szansę do wygrania oprócz Sławka, bo moim zdaniem Sławek jest mocny tutaj, ma również bardzo mocno, oczywiście jak zawsze, Mróz, Frida McFadden i Janiszewska, ale tak jak mówię, tutaj każdy z tych autorów, każda z tych książek ma szansę, bo naprawdę jest to bardzo mocna kategoria. Teraz mamy romans, czyli coś, co mogę wiedzieć więcej. Mamy tutaj książkę Dream a Little Dream of Me Julii Bydlewskiej, ostatnia część Hell pani Katarzyny Barlińskiej, Funny Story od Emily Henry, Gdyby jednak od Rebeki Yarros, Love Theoretically od Alice Hazelwood, Madea z Wyspy Wisielców od Magdy Knedler. Mamy poemat Letniej Tęsknoty od Joanny Balickiej, Stuck With You Agaty Pole, to jest Polka, ale nigdy nie wiem, jak to dobrze powinnam czytać. To, co chcemy zostawić za sobą od Lucy Sor i Władca Gniewu od Anny Huang. Słuchajcie, czytałam stąd aż raz, dwa, trzy książki. Cztery! Wow! Czytałam Funny Story Emily Henry, była w moich ulubieńcach roku. Love Theoretically Theoretically również czytałam i była w moich ulubieńcach. Gdyby jednak czytałam, spoko książka bardzo. Rebecca Yarros tutaj troszkę zmienia schematyczność, jeżeli chodzi o kategorię romansów. Moim zdaniem jest to bardzo odświeżające. Jeżeli chcecie coś takiego przeczytać, co nie idzie takim dokładnym schematem, porusza troszkę inne tematy, to zapraszam, ale ja nie postawię na tę pozycję, bo miałam też dużo swojego ale. To, co chcemy zostawić za sobą, to książka, której dałam 4 gwiazdki, która najbardziej mi się podobała z całej serii. Bardzo ją lubię, ale chciałabym, żeby wygrała książka, która ma coś więcej do przekazania. I takie książki są dwie. Funny Story i książka od Ali Hazelwood. Ali Hazelwood fajnie porusza problemy, jeżeli chodzi o naukowe aspekty kobiecości, kobiet w nauce w Stanach, ale są tutaj sceny erotyczne, które moim zdaniem są za mocne i często powtarzalne, dlatego mój głos oddam na Emily Henry i Funny Story. Bardzo fajna pozycja, która tak naprawdę już troszkę, tak jak ja zawsze powtarzam, nie tylko ja, wychodzi spoza ram romansu, ale nawet idzie gdzieś głębiej. Dlatego Emily Henry, masz mój głos, na pewno to oglądasz. Następna kategoria to jest romantazy i to jest chyba nowość, ja nie kojarzę tego. Mamy tutaj Asystentkę złoczyńcy. Słuchajcie, ja bardzo chcę przeczytać tę pozycję. Bardzo ją panna Sosna poleca. Pozdrawiam, ale nie ma drugiego tomu cały czas, a została wydana chyba na początku tamtego roku i czekam na kolejny tom, bo nie chcę przeczytać tej książki, czekać na kolejny. Bezsilna. Moje koleżanki bardzo lubią tę pozycję, ja osobiście nie czytałam. Divine Rivals od Rebecca Ross, Sarah J. Maas Księżycowe Miasto, Dwie splecione korony, Iron Flame, Szkarłatna Ćma, Tron Upadłych, Blackbeard Academy, które mam w planach w tym roku i Żmija i Skrzydła Nocy. Słuchajcie, tutaj czytałam dużo książek. Czytałam Divine Rivals, czytałam Maas, czytałam Dwie splecione korony, czyli drugi tom to jest Okno skąpane w mroku, Iron Flame oczywiście i czytałam Żmija i Skrzydła Nocy. Więc przejdźmy sobie przez te wszystkie książki. Tu też mamy dość mocną reprezentację, jeżeli chodzi o wszystkich autorów. Szkoda, że nie ma żadnej Polki. Mam nadzieję, że może w tym roku coś wyjdzie, żeby w przyszłym roku było więcej. Divine Rivals, super pierwszy tom, bardzo piękny styl, świetne tłumaczenie. Historia, która tak naprawdę pozwala rozwinąć się swojej relacji i tego tazy, czyli fantazy, Nie ma na początku tak dużo, aczkolwiek ma bardzo ważną część tej pozycji, ale w ogóle nie przykrywa to tym najważniejszym aspektom tej książki, czyli tej relacji. Mamy Maas, którą czytam typowo tylko po to, żeby się pośmiać, więc ta pozycja w ogóle nie przejdzie, Księżycowe Miasto. Fajnie, że to chyba jest końcówka tej serii, mam nadzieję, że już więcej jej nie będzie. I ona zapowiada, że bardzo możliwe, że w kolejnych częściach Dworu będzie coś naprawdę interesującego. Dwie splecione korony to jest bardzo fajna seria, która porusza temat takich magicznych kart, można porównać ją do kart Tarota, ale to jest drugi tom, który moim zdaniem był o wiele gorszy od pierwszego. Może nie o wiele, ale był gorszy, dlatego na pewno na niego nie zagłosuję. Iron Flame, słuchajcie, no Iron Flame, no ja lubię Fortunki w ogóle, więc na pewno tutaj mnie kusi. Mamy jeszcze Żmije i skrzydła nocy. Fajna książka, której kompletnie nie pamiętam. To jest chyba druga albo jaka to jest część? Jeżeli to jest pierwsza, to znaczy, że to jest ta lepsza. Druga była o wiele gorsza. Słuchajcie, ja zagłosuję na Divine Rivals, ponieważ ta książka jest najbliższa doskonałości. Trochę serce mi boli, że nie na Iron Flame, ale Divine Rivals pokazuje coś więcej, pokazuje te relacje, chociaż Iron Flame, no kurczę, jakbym miała dwa konta, w sumie mogę założyć drugie i zagłosować na to i na to, ale jakbym miała wybierać jedno, to chyba właśnie Rebecca Ross, chociaż drugi tom jest o wiele gorszy, więc dobrze, że dali tutaj pierwszy. Idziemy dalej. I moim zdaniem, przepraszam, jeszcze raz, moim zdaniem wygra Iron Flame, więc chcę dać trochę szansę Divine Rivals, żeby też miało jakieś szanse. Następna pozycja to jest literatura faktu, publicystyka, czyli coś, w czym będę beznadziejna. Mamy tutaj Histeria sztuki. Mamy Jeden dzień życia Abeda Salmy. Krwawy kobalt o tym, jak krew Kogińczyków zasila naszą codzienność. To mnie bardzo interesuje i chyba tę książkę sobie kupię. Kryminalna historia Watykanu. Nexus, krótka historia informacji od epoki kamienia do sztucznej inteligencji. Skarby ziemi, 6 surowców, które zadecydują o przetrwaniu naszej cywilizacji. Tego w ogóle nie słyszałam, a fajnie brzmi. Boże, burczy mi w brzuchu, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Slenderman, internetowy demon, choroba psychiczna i zbrodnia dwunastolatek. Polacy w cieniu przyszłości. Wojna nuklearna, możliwy scenariusz. Ja bym zagłosowała na ogólnie Polaków w cieniu przeszłości, ponieważ moim zdaniem nasza przeszłość bardzo oddziałuje na nasz naród, ale nie mam kompletnie pojęcia, a moim zdaniem wygra Harari i krótka historia informacji od epoki kamienia do sztucznej inteligencji, bo jego książki zawsze są mocno czytane. Następna, słuchajcie, kategoria to jest autobiografia. <laughs> Bo też będę w tym beznadziejna, sorry, ale chcę przejść przez wszystkie kategorie, żeby Was zaciekawiło, a ja no po prostu nie czytam tak mocno. Znaczy, no zdarza mi się, ale akurat w tamtym roku nie czytałam dużo. Alchemia, powieść biograficzna o Marii Skłodowskiej-Curie. Jak słyszę Curie, Zwłaszcza Maria Skłodowska-Curie, żeby nie było, to od razu oddałam głos na tę pozycję, bo bardzo chcę przeczytać w ogóle jakąś fajną książkę o Marii Skłodowskiej-Curie i ta mnie bardzo kusi. Być jak Caravaggio, życie i oszustwa genialnego fałszerza dzieł sztuki. O. Dezorientacja, biografia Marii Konopnickiej. I Konopnicką też bardzo lubię i ta książka też może być bardzo dobra. Hanka, opowieść o awansie, książę, biografia Tadeusza Boya-Zielińskiego. List z pionowego świata, wspomnienia żony Himalaisty. O, kukuczki. Żony kukuczki. Najciekawszy człowiek na świecie, ekscernistyczne życie Petera Franchena. Nie wiem, co to jest. No dobra. Pierwsza dama Joanna Kwaśniewska w rozmowie z Emilią Padoł. Moim zdaniem ta pozycja wygra. Radio w mojej głowie, opowieść o ADHD i ten budny umysł mordercy moim zdaniem wygra pani Kwaśniewska. A ja bym zagłosowała na Marię Skłodowską-Curie. Następnie mamy fantasy. Może też tu coś więcej będziemy wiedzieć. Bogobójczyni. Nie czytałam. Cesarstwo Potępionych. Nie czytałam, ale mam. Wampirze Cesarstwo. Cień Bogów. Nie czytałam, ale chcę przeczytać. Cierń. A ja <laughs> jestem załamana. Cztery żywioły magii. Nie czytałam. Miecz Kaigenu. <laughs> Nie czytałam. Mszczuj. Necrowet, biografia bytów nadprzyrodzonych, Rozdroże kruków i Wiron Krew. Słuchajcie, jedyna książka, jaką czytałam z tej kategorii, co myślałam w ogóle, że to będzie jedna z moich lepszych kategorii, a się okazuje, że tak nie, to Rozdroże Kruków. I ja głosuję na tę pozycję i moim zdaniem ona wygra, bo w ogóle ta książka wyszła chyba w listopadzie, a rozwaliła wszystko. Następna pozycja to science fiction, czyli mamy Frostpunkt, antologia, Ja, która nie poznała mężczyzn, bardzo dużo, dużo i dobrych rzeczy mówiła o tym Ania. Beselka, pozdrawiam Cię. I ja bardzo chcę tę pozycję przeczytać, ale ona jest teraz ciężko chyba dostępna i jak skończę ten film nagrywać, to szukam jej od razu na Vinted. Jak wysoko zajdziemy w ciemnościach. Ministerstwo Czasu. Słyszałam o tej pozycji bardzo dużo. Mykoła, Mróz, Operacja Mir. Piękni śniący ludzie, Początkujący złoczyńca, też bardzo dużo słyszałam o tej pozycji, bardzo dobrych rzeczy. Psalm dla zbudowanych w dziczy, tak samo. I Upgrade od Blake'a Croucha. Nie czytałam żadnej z tych pozycji. Mój głos idzie na Ja, która nie poznała mężczyzn, a moim zdaniem wygra albo Początkujący złoczyńca, albo Remigiusz Mróz, albo Psalm dla zbudowanych z dziczy. Ale oczywiście ja nie jestem jakaś cudowna w science fiction. Następnie mamy horror. Mamy Co porusza martwych, Dzielnica, Grzechut, O, Kinga mamy. Im mroczniej, tym lepiej. Jak sprzedać nawiedzony dom. Mój dom. Nasze podmorskie żony. Po zbutniałych schodach. Strychnica. Ten głód. Ogólnie o Strychnicy mówiła Nikola, doktor Bóg, że jej się nie podobało. Ten głód mam, nie przeczytałam, ale przeraża mnie opis. Słyszałam, że nasze podmorskie żony są genialne i ja bym głosowała na... Nie, ja bym głosowała na Kingfisher, co porusza martwych, bo zaczęłam chyba przeczytać tę książkę albo słuchać, ale mi te audiobooki nie idą takich książek, dlatego muszę ją sobie kupić i przeczytać. A moim zdaniem wygra Stephen King, bo King to King i go Polacy uwielbiają. Chociaż mam nadzieję, że w tym roku może będzie jakieś zaskoczenie i może jednak będzie coś innego. Dobra, moi drodzy, idziemy dalej i dalej mamy literatura młodzieżowa. O, 100 dni słońca, ma tę pozycję, nie przeczytałam. Cmentarz zagubionych dusz, nie przeczytałam. Detox Love Story, Goli, nie czytałam. Muchy i paprocie będą naszym grobem. Czytałam, bardzo lubię. Przystań lepszego jutra. September snu. Susza od Marysi. Gratuluję bardzo, Marysiu, bardzo się cieszę. The Prison Healer, Próba żywiołów. Czytałam i Wakacje pod morzem od Marty Bijan. Słuchajcie, czytałam tutaj dwie książki. Mchy i paprocie będą naszym grobem i The Prison Healer. Ja zagłosuję, słuchajcie, na Mchy i paprocie będą naszym grobem. Dlaczego? Bo chcę wspierać polskie autorki, chociaż dla mnie to jest to samo miejsce, The Prison Healer i Mchy i paprocie będą naszym grobem, chociaż bardzo trudno porównać te książki. To jest w ogóle całkiem coś innego, całkiem inna para kaloszy, dlatego przez te piosenki, dzięki tym piosenkom, dzięki temu klimatowi Mchy i paprocie będą naszym grobem zdobywają głos, a moim zdaniem wygra The Prison Healer, któremu też kibicuję, ale moim zdaniem to wygra albo Susza Marysi. I wtedy będę szczęśliwa, jak cokolwiek wygra. Literatura dziecięca, na której w ogóle się nie znam. Mamy Ciekawscy, Jurajska Draka, Dander albo Kot Zaświatu, Glutologia, Łobuziarze, najfajniejsze bohaterki literackie, Pani Wiatru od Mai Lunde, Słowiańskie mity i opowieści w komiksie, Strażniczka Perły, Tajemnica nauczycielki, Topr i Wakacje pełni magii. Słuchajcie, ja bym zagłosowała na Topr, ponieważ Topr to Topr. Kocham góry i w ogóle. Moim zdaniem wygra Maja Lunde, bo Maja Lunde przepiękna ma ponoć tę pozycję dla dzieci. Nie czytałam, ale chciałam przeczytać. Moi drodzy, debiut Bliźniaczy Płomień od Maxa Bukowicza. Czy wy to rozumiecie, że on jest w debiucie na Lubimy Czytać? Niesamowite. Koniec. Następnie mamy Krocząc wśród cieni. Lato ostatnich dni. Również to jest osoba, która jest na Bookmediach, czyli Okoń Marcin Okoniewski, Licencja na czarowanie, Obserwatorium, tą pozycję mam i chciałabym ją bardzo przeczytać, to jest kryminał o właśnie też Karkonoszach, o Śnieżce i jest dość cieniutki, więc mam nadzieję, że pyknę go w tym roku. Piekielne Niebo, prawdziwa historia, znaczy Piekielne Niebo to jedna pozycja, następna to prawdziwa historia Jeffera Watersa i jego ojców, następna pozycja to Pustać i ostatnia to Wszyscy byliśmy za młodzi. Tę pozycję również chcę przeczytać. Słuchajcie, ja zagłosuję na Maxa. Co mam wam powiedzieć? Bliźniaczy płomień. Jeszcze nie czytałam. Moje serce boli mnie przez to, ale mam nadzieję, że przeczytam, bo słyszałam same dobre opinie. I następnie mamy, co to jest za dziwna kategoria? Ekranizacja. Aha, i moim zdaniem też wygra Max. Chciałabym, żeby wygrał Max. Następnie mamy ekranizację i mamy Biedne Istoty. Nie oglądałam, ponoć świetna. Duna. Hrabia Monte Cristo nie oglądałam, bo w moim kinie puścili tylko raz. Konklawę. Problem trzech ciał nie widziałam, bo najpierw chcę przeczytać książkę. I Prosta sprawa. 100 lat samotności i Replay. Ja zagłosuję na Dune, bo to jest jedyna ekranizacja, którą czytałam. Moim zdaniem wygra Duna albo... O, jeszcze tu dalej jest Strefa interesów i W pokoju obok. Sorry, nie przeczytałam wszystko. Moim zdaniem wygra Duna albo Biedne Istoty. Ja zagłosuję na Dune, bo po prostu nie czytałam innych. Następnie mamy Człowiek Książki. O, to mnie interesuje. Agata and Books, czyli Agata Gładysz. Dla książek, czyli Kacper Kapsa. Następnie mamy The Booking, czyli Piotr Mąka. Następnie mamy Książkową Babę Izabela Górska. Lost Reading in Soul to jest Wela Szulwińska, nie znam Weli, nie wiem dlaczego. Okoń w sieci, czy Marcin Okoniewski. Opowiem Ci, Beata Skrzypczak. Prostymi słowami Natalia Miśkowiec. Następnie mamy ten Truskolaski, Paweł Truskolaski i Wspieraj Kulturę Robert Jasiak. I, tak, Jasiak, dobrze powiedziałam. Słuchajcie, to jest najtrudniejsza dla mnie kategoria, bo ja nie będę ukrywała, że gratuluję w ogóle wszystkim osobom, które zostały nominacje. To jest bardzo fajne takie, wiecie, bardzo fajne w jakiś sposób podsumowanie tego, co się robi w internecie. Bardzo fajna motywacja na jeszcze więcej działań. I cieszę się, że taka kategoria została zrobiona. Ja tutaj bardzo kibicuję trzem osobom. To jest Iza, Książkowa Baba, The Booking i Beata Opowiem Ci. I nie wiem, na kogo zagłosuję, ponieważ Beata Opowiem Ci robi bardzo dużo fajnych rzeczy w ogóle w społeczności. Ona ma i tworzy sama całkowicie ten ranking Opowiem Ci, który moim zdaniem tak fajnie wszystkich nas po prostu no, integruje. Jeżeli chodzi o Piotra, to on Bardzo fajne rzeczy też tworzy, ja go bardzo lubię oglądać, zwłaszcza chyba na TikToku. Na TikToku taki jakiś uspokajający głos ma dla mnie. I Iza, której oglądam ostatnio wszystko, co wypuści, bo jej naturalność, jej rzeczywistość i jej dar przekonywania jest świetny i to, że niczego nie ukrywa, mnie bardzo przekonuje, dlatego chyba zagłosuję na Izę, bo po prostu ostatnio cokolwiek Iza wpuści, ja to oglądam, ale ja kibicuję tym trzem osobom, nie wiem, kto wygra, ale chciałam, żeby to był ktoś z nich. Nie o to chodzi, że pozostałych osób nie lubię, tylko po prostu najbardziej mnie przekonuje twórczość tych twórców i bardzo wszystkim gratuluję, trzymam za Was kciuki. I następnie mamy audiobook. O, to będzie ciekawe. Dawno temu w Warszawie, nie kojarzę, Głębia, Mróz, Robaki w ścianie, Mróz, czyli ta Paderborn, Mroza, Robaki w ścianie, Prawa Rusałki, Symbioza, Śleboda, Wojna 1939, ale chcę to bardzo przeczytać, ponieważ słyszałam, że jest świetna, Zastępcza i Zbędni. I teraz sobie zobaczymy, kto co czyta. Tutaj czyta Filip Kosior, czyli już jest dobrze, bo ja uwielbiam Filipa Kosiora. Tutaj są chyba jakieś słuchowiska. Mi się wydaje się, że Śleboda może wygrać, bo teraz serial jest tak promowany, że prawie każdy zna ten tytuł i może wygrać po prostu. Promocja serialu może pomóc w promocji audiobooka. I jeszcze widziałam gdzieś Filipa Kosiora, Robaki w ścianie. Moim zdaniem, no Filip Kosior od razu podwyższa tą jakość tego, dlatego to może być. Tutaj jeszcze mamy dawno temu w Warszawie fajny zespół. Krzysztof Zalewski, Marcin Januszkiewicz i Marta Malikowska. Oni też są fajnymi bardzo lektorami. Słuchajcie, ja bym zagłosowała na prawdopodobnie na jakiś audiobook, który czyta Filip Kosior, ale moim zdaniem wygra Śleboda, bo po prostu tak jak mówię, to, że jak to jest promowane, że to jest wszędzie, to wygra po prostu dzięki temu ta kategoria. I to było na tyle, to wszystkie w ogóle są kategorie w tym. Fajnie, znaczy ja bym tu dała, brakuje mi paru pozycji po prostu, które moim zdaniem były bardzo mocne. No ale co powiedzieć, ja teraz wchodzę na Empik. Pamiętam, że kiedyś w Empiku w ogóle było coś takiego, że były różne kategorie, na przykład literatura dziecięca, literatura faktu, a ponoć w tym roku tak nie jest, więc zobaczymy, jak to wygląda w bestsellerach Empiku za tamten rok. Ogólnie dajcie mi znać, co uważacie o tych moich przewidywaniach, predykcjach na ranking Lubimy Czytać. I teraz tak, książka Poznaj nominowanych, bestseller Empiku 2024, no zobaczymy. I teraz tak, literatura piękna, nie mówię żegnaj, to sam, nie, tego nie było, bo to jest WAP. Oczy Mony to też było w Lubimy Czytać, więc to jest coś mocnego. Powiedzmy, że piątek, witajcie w księgarni Hamongdiong, zapomniane niedzielę. Słuchajcie, ja bym Zagłosowała na Szczepana Twardocha i jego, powiedzmy, że Piątek, bo czytałam ostatnio Byka, bardzo mi się spodobał. Nie czytałam żadnej z tej książki, jak coś. Moim zdaniem wygra Witajcie w księgarni, ale ja bym chciała, żeby wygrał pan Szczepan Twardoch. Literatura popularna. Mamy tutaj I Wanna Fall, Dark Side Die, tom drugi, Przyjaciółka od Bean in Paris, tam to było od Aleksandry Mil, Rodzina Monet, Diament, część druga, Venom 2, Otchłań chaosu, Wiedźmin, Rozdroże Kruku. Ej, to chyba o to chodzi, że to było takie kontrowersyjne, bo słuchajcie, jak można porównać w ogóle erotyk, romans taki z motywami elektrycznymi do Sapkowskiego? Tutaj mam też kryminał i Rodzinę Monet. No bez sensu to jest. Dobra, ja bym zagłosowała na Wiedźmina. Czytałam tutaj Rodzinę Monet i Wiedźmina. Zagłosowałabym na Wiedźmina, bo bardzo mi się podobał i moim zdaniem wygra tą kategorię również Wiedźmin. Bo dlaczego by nie? Następnie mamy literatura faktu, ale bardzo to było głupie, nie podoba mi się to. Historia kryminalna Watykanu. To też było chyba w Lubimy Czytać. Kryminalne Zakopane. O, ciekawe. Nexus, krótka historia informacji. To też było tam. Pierwsza dama Jolanta Kwaśniewska, Szpiedzy Putina. Moim zdaniem wygra Jolanta Kwaśniewska, a zagłosowałabym chyba też na Nexusa. Nie wiem, ale moim zdaniem pani Jolanta wygra. Literatura polska dla dzieci. Ej, tylko tyle tego jest? To wszystko. Ej, zawsze tego było więcej. Była literatura młodzieżowa. Ej, chyba że to jest tak, że to jest to, na co my możemy głosować, a oni jeszcze mają jakieś więcej kategorii. Jak to wygląda? Ktoś wie w ogóle? Nie mam pojęcia. W ogóle chyba tutaj to też się w ogóle powiewa. Patrzę na to, z Lubimy Czytać, bo w tej kategorii literatura polska dla dzieci mamy Bellingham, mamy Glutologię, Kocia Szajkę i Zaginione Bajki, Topr o psie, który został ratownikiem i Uwierz w siebie Pinku. Ja bym oczywiście zagłosowała na Topra, ale nie wiem, wydaje mi się, że Glutologia też ma bardzo duże możliwości na wygranie, ale jestem zażenowana tym, że tak mało jest tej kategorii w ogóle. A i w muzyce też tyle jest? A zaraz zobaczymy, jak to się wraca w ogóle, jak to działa. Nie, to nie tak miało być. Ej, a ja bym chciała zobaczyć, dobra, bestseller Empiku. Zobaczymy, czy w muzyce też tyle jest, z ciekawości. Występ, książka, muzyka. Poznaj nominowanych. I co, też jest tylko 5? Rap, hip-hop, a tu są tylko dwa w ogóle. Ej, tylko dwa? Nie, to moim zdaniem to jest tylko to, co my musimy. Bo jest rap, hip-hop i pop rock. Pop rock. Słabe. Zawsze było więcej. Nie podoba mi się to. Dobrze, moi drodzy. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. To było moje pierwszy raz z takim formatem, z takim filmem, więc dajcie znać, jak będą jakieś fajne plebiscyty. Jakbyście słyszeli jeszcze jakichś innych, to dajcie znać, będziemy razem patrzeć, co tam się dzieje. Dajcie znać oczywiście, co myślicie o moich głosach. Może macie jakąś inną opinię i może mnie przekonacie, ale bardzo chętnie poznałabym Waszą. I oczywiście pamiętajcie, tylko zachowajmy kulturę W wypowiadaniu się bez żadnego brzydkiego słownictwa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.